Przywitajmy na scenie gorąco zespół P G E VIVE Kielce. Z numerem dziewiętnastym w drużynie P G E VIVE Kielce Krzysztof Lijewski. Drodzy Państwo, drużyna P G E VIVE Kielce w komplecie. Jeszcze raz wielkie, wielkie brawa. Mistrzowie Polski, zdobywcy Pucharu Polski, uczestnicy Final Four Ligi Mistrzów.
Przede wszystkim chciałbym podziękować no, Wam kibicom, bo, bo bez Was na pewno nie zaszlibyśmy w tym sezonie tak daleko. I mam nadzieję, że w następnym sezonie również będziecie tak.
Puchar na ręce kapitana Mateusza Jachlewskiego. Dziękujemy. Możemy dołożyć puchar tutaj do tych, które już są.
Ja jestem w szoku, ile kibiców było, bo trochę się bałem, bo jednak jest czwarte miejsce, nie, nie pierwsze, drugie albo trzecie, że nie ma medalu, ale po raz kolejny naszych kibiców pokazują, oni są na, na nas, na dobre i na złe. I dzisiaj widoczny takiej obecności, ja jakoś, ja osobiście nie liczył na to i jestem miło zaskoczony.